Podwieź się mała. Witam w pierwszym odcinku na kanale Mukus Garage. Dzisiaj przedstawię mój prywatny samochód Opel Astra G w wersji Coupe. Samochód został wyprodukowany przez przedsiębiorstwo Bertone w dwa tysiące pierwszym roku. Samochód posiada silnik o pojemności dwa i dwa litra i o mocy stu czterdziestu siedmiu koni. Samochód kupiłem po okazyjnej cenie, lecz z uszkodzonym silnikiem. Silnik udało mi się wymienić samemu, lecz z kilkoma mniejszymi lub większymi przygodami. Jednym z nich był ten problem, że pierwszy silnik, który zamontowałem, również był uszkodzony. Dopiero przy drugim silniku samochód ruszył. Poprzedni właściciel zamontował w tym samochodzie instalację gazową, e, ze sterownikiem marki Stag i listwą wtryskową A C. Pierwszą modyfikacją, jaką wykonałem, było usunięcie zaworu E G R. Jak widać, wystarczyło wstawić całą płytkę przykręconą dwoma śrubami, a sam zawór może swobodnie sobie wisieć. Modyfikacja w tym samochodzie nie powoduje żadnych problemów, żadnych błędów i z przeglądami też jest spokój, ponieważ samochód dalej spełnia swoje normy. Pierwszą rzeczą, którą zrobiłem po zakupie samochodu, była kompletna wymiana układu hamulcowego. Przednie tarcze, tylne tarcze i klocki i regeneracja tylnych zacisków. Również musiałem wymienić linkę hamulcową, która okazała się zapieczona. Kolejnym problemem, z którym się spotkałem, był uszkodzony system klimatyzacji. Okazało się, że uszkodzona jest sprężarka. Po wymianie sprężarki na używaną i nabiciu klimatyzacji wszystko działało cacy. Lecz po kilku miesiącach znowu przestało działać. Co się okazało? Spaliła się cewka w sprężarce. Trochę się pomęczyłem, ale udało mi się wymienić. I klimatyzacja z powrotem działa. Jedną z przygód, które doświadczyłem podczas eksploatacji tego samochodu, była awaria alternatora, co objawiło się brakiem wspomagania. Samochód opuścił fabrykę z customowymi białymi zegarami. Do moich modyfikacji zaliczyć również można odnowienie konsoli środkowej. Pozostała ona w oryginalnym, stalowym kolorze. Zamontowałem również światła dzienne. Kolejny pod skalpel poszedł system car audio. Zmieniłem radio na oryginalne i wstawiłem ręcznie robioną tubę. Tuba została wykonana przez mojego brata. Posiada ona tysiąc dwieście watowy głośnik i wzmacniacz obsługujący go. W bagażniku znajduje się również butla gazu o pojemności czterdziestu ośmiu litrów. Korek biedy znajduje się pod pokrywą wlewu paliwa. Dobra, posłuchajmy dźwięku silnika.
No, trzeba by go przepalić, dziadka. Dziadka, może nie dziadka. siedemnaście lat to jeszcze nawet osiemnastki nie ma. Przepalmy go. O, radyjko chodzi. O, odpalił. Można przegazować. Dobra, jeszcze mu dopierdolić. No i od razu się lepiej czuję. Dzięki przedsiębiorstwu Bertone Astra nabrała nowego kształtu, który idealnie pasuje do młodszych ludzi. W zadziorną stylistykę coupé również wpisuje się customowy spoiler marki Irmscher. Samochód wyposażony został również w elegancką kokardkę marki I Z J Auto. Serdecznie polecam. Przejeździłem tym samochodem ponad trzy tysiące kilometrów i mogę stwierdzić, że na pierwsze auto się nadaje. Jego silnik mm, nie grzeszy mocą, ale jest wystarczający do takiej budy. Niby ludzie mówią, że jest awaryjny. Takimi, z takimi opiniami można się spotkać w internecie. Lecz akurat mój egzemplarz nie ma, nie posiada tych wad, które mają te wymienione wcześniej. Co ciekawe, silnik, który znajdował się na samym początku w tym samochodzie, uległ uszkodzeniu, wypadł korbowód przez miskę olejową i niestety właściciel pozostawił go w moich okolicach. Samochód cechuje się również fajną stylistyką, jak na Opla. W końcu to tylko Opel zrobiony przez inną firmę. Dziękuję za uwagę, zostaw suba, lajka i zapraszam do kolejnych odcinków.